Przedstawiam Państwu złote medalistki pierwszej Ligi Kobiet w sezonie 2020-2021. Absolutne mistrzynie, które zdeklasowały tę ligę w tym sezonie. I dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby podzielić się z Państwem tym naszym sukcesem i tą ogromną radością. Dziewczyny kilka sezonów temu obwołały się Wilczycami z Opola. W tym sezonie szczególnie mocno ten przydomek do nich przylgnął, tak nazywali ich kibice, również media. I w związku z tym wpadliśmy na taki pomysł, żeby zaadoptować wilka w opolskim zoo, miejscu, które jest szczególnie ukochane przez wszystkich mieszkańców Opola. Wataha Wilcza i drużyna Unii Opole mają wiele wspólnego, o tym na pewno za chwilę nasza pani kapitan dopowie. Natomiast my cieszymy się, że będziemy mogli mieć taką naszą maskotkę klubową, tylko tyle, że żywą, mieszkającą na co dzień w opolskim zoo. A jednocześnie w ten sposób chcemy też pokazać, że można w taki sposób wesprzeć opolskie zoo, adoptując zwierzaczka, partycypując w kosztach jego utrzymania. Zachęcamy inne kluby, instytucje, firmy do takich samych form wspierania. Dziękuję. Julka, proszę.
Cieślewicz, kapitan Unii Opole. Przede wszystkim nasz zespół ma wiele wspólnego z Watahą Wilków, ponieważ żyjemy w stadzie i też musimy umieć żyć w stadzie. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni musimy tutaj ze sobą współgrać na wielu różnych aspektach życiowych. No i cóż, jesteśmy tak samo waleczne jak wilki, co pokazałyśmy w tym sezonie, wygrywając 21 meczów na 24. Przede wszystkim też mamy tą siłę i zawziętość i za wszelką cenę też dążymy do celu, do tego, co miałyśmy wyznaczone przed sezonem. Dziękuję.
Czy pan dyrektor poszerzy watachę?
Głowy mówić. <laughs> Bardzo się cieszymy z tego sukcesu i że wilczyce z Opola objęły patronatem nasze wilki grzywiaste. Ekstraklasa to jest coś, sukces dla całego Opola. My utożsamiamy się jako ogród zoologiczny, że jesteśmy opolskim ogrodem zoologicznym i cieszymy się, że możemy w tym sukcesie państwa, pań uczestniczyć.
Czyli to będzie taka promocja wzajemna. Wilk grzywiasty będzie promował wilczyce, wilczyce będą promowały wilka grzywiastego.
Tak, mamy nadzieję, że to wejdzie, że tak powiem, w nawyk innym osobom czy innym klubom również sportowym w nawyk i będą chciały po prostu swoimi sukcesami podzielić się z nami albo świętować właśnie w ten sposób.
A co oznacza taka adopcja?
To jest honorowa adopcja. Taka adopcja oznacza, że możemy zamieścić informację o tym, że ktoś opiekuje się w cudzysłowiu zwierzęciem, a tak naprawdę pokrywa koszty związane z samym jego wyżywieniem.
Ile kosztuje wilk grzywiasty miesięcznie?
No akurat wilk grzywiasty miesięcznie, jego wyżywienie kosztuje około 250 zł i właśnie na taką kwotę zawarliśmy umowę. My to nazywamy umową sponsoringową i Na najbliższe 12 miesięcy będziemy tutaj mogli chwalić się tym, że wilczyce z Opola opiekują się naszym wilkiem grzywiastym.
To znaczy, że to jedzenie będzie ekstra klasa?
To jedzenie jest ekstra klasa, dlatego, bo wilków grzywiastych jest bardzo mało w ogrodach zoologicznych, są objęte specjalnym programem hodowli ex situ, czyli poza środowiskiem naturalnym, a rzeczywiście są bardzo wybredne, muszą dostawać same rarytasy. Nie wszyscy wiedzą, że wilk, mimo że wilk, zjada 70%, wilk grzywiasty, 70% pokarmów warzywnych. Jego ulubionym pokarmem jest na przykład arbuz, a 30% to są właśnie te mięsne, że tak powiem, dodatki. Można powiedzieć, że jest na dobrej drodze do wegetarianizmu.
To jest pierwsza taka adopcja właśnie przez klub sportowy?
Nie, już wcześniej mieliśmy sponsorowanego Rosomaka. To Państwo na pewno się domyślacie, kto takim logo się posługuje, czy taką nazwą. Obecnie jest to jedyny klub, który będzie się opiekował naszym zwierzęciem. Dwa, parę mamy. Tak, parę mamy. Młoda para. Nie, nie. <laughs> Nie ma tak dobrze. No jak wilczyce, to powinny chyba... Wilczyce.
Tak.
Możesz ją adoptować.